Pod koniec XIX wieku w Niemczech dorastała żydowska dziewczyna o imieniu Edith Stein, nieświadoma, że jej życie stanie się jednym z największych świadectw wiary i odwagi XX wieku. Była to kobieta, która rzuciła wyzwanie normom swoich czasów, przełamując bariery intelektualne i duchowe, napędzana nieugaszonym pragnieniem prawdy. Od ateistycznej filozofki do katolickiej mistyczki, jej droga wiodła przez Europę w mrocznych czasach, gdy poszukiwała sensu i odpowiedzi na fundamentalne pytania egzystencjalne. Święta Edyta, której imię chrzestne brzmiało Edith Theresa Hedwig Stein, znana jest również jako Święta Edyta Stein. Urodziła się w rodzinie żydowskiej, zarówno z pochodzenia, jak i z tradycji rodzinnej. Przyszła na świat w Breslau w Niemczech 12 października 1891 roku, a zmarła w obozie koncentracyjnym Auschwitz sierpnia 1942 roku. Na całym świecie święta Edyta jest uznawana za wybitną niemiecką filozofkę i teolożkę chrześcijańską katolicką. Ukończyła studia psychologiczne i była również pierwszą kobietą, która obroniła doktorat z filozofii w Niemczech. Była uczennicą Edmunda Husserla, twórcy fenomenologii, ważnego nurtu w psychologii. Z czasem Edyta została asystentką swojego mistrza. Edyta była najmłodszą z 11 rodzeństwa. Jej rodzice, Siegfried i Augusta Kurant Stein, byli Żydami i nalegali, by przyjęła wiarę hebrajską. Jednak święta Edyta aż do okresu dojrzewania uważała się za ateistkę. Mimo to towarzyszyła swojej matce w nabożeństwach synagogalnych, robiąc to bardziej z szacunku do niej niż z osobistego przekonania. W synagodze spędzała większość czasu rozproszona, obserwując ludzi wchodzących i wychodzących. Około 30 roku życia święta Edyta Stein spędziła wakacje w domu przyjaciół w Bawarii. Była jesień 1921 roku. Podczas tego pobytu wpadła jej w ręce autobiografia świętej Teresy z Avili zatytułowana Księga Życia. Edyta zaczęła czytać z ciekawości, przyciągnięta stylem pisania świętej Teresy. Wkrótce jednak była tak zafascynowana treścią, że całą noc spędziła na lekturze, kończąc książkę o świcie. Po tej lekturze Edyta stwierdziła: oto prawda.
Pewna, że znalazła prawdę, której tak długo szukała, Edyta kupiła katechizm Kościoła katolickiego i mszał, które studiowała z zaangażowaniem. Następnie po raz pierwszy weszła do Kościoła katolickiego i uczestniczyła we mszy. Ponieważ wcześniej się przygotowała, doskonale rozumiała rytuały i modlitwy i poczuła, że faktycznie odnalazła prawdę Jezusa Chrystusa. W ten sposób postanowiła przygotować się do przyjęcia chrztu. Po okresie przygotowań została ochrzczona 1 stycznia 1922 roku, mając 31 lat. Rodzina Edyty, co było naturalne, poczuła głębokie rozczarowanie jej decyzją i na pewien czas zerwała z nią kontakt. Święta Edyta jednak pozostała niezłomna w swojej wierze. Poświęcając się lekturze, modlitwie i rozeznaniu, dojrzewała duchowo do powołania do życia zakonnego. We wrześniu 1933 roku, mając 42 lata, Edyta przekazała matce swoją decyzję o wstąpieniu do zakonu karmelitanek bosych. 15 października 1933 roku święta Edyta Stein wstąpiła do Karmelu w Kolonii w Niemczech, przyjmując imię Teresa Benedykta od Krzyża. Przełożone udzieliły jej specjalnego pozwolenia na cotygodniowe pisanie listów do matki, mimo że przez długi czas nie otrzymywała odpowiedzi. Dopiero po pewnym czasie dostała od matki krótki list. Z powodu nazistowskich prześladowań Żydów, święta Edyta oraz jej siostra Róża udały się do klasztoru karmelitańskiego w Holandii. Jednak Holandia została później zajęta przez nazistów, a Edyta została odkryta i aresztowana razem z siostrą. Opuszczała klasztor w habicie karmelitańskim, który nosiła również w obozie koncentracyjnym w Auschwitz. Tam święta Edyta ofiarowała swoje życie, jak często wspominała, za nawrócenie swojego narodu, Hebrajczyków, na katolicyzm. Jej numer obozowy w Auschwitz brzmiał 4470. Historia świętej Edyty Stein zawiera wiele interesujących faktów, które pomagają lepiej zrozumieć głębię jej duchowej i intelektualnej drogi. Ciekawostką jest to, że Edyta była wyjątkową studentką, wyróżniając się w dziedzinie filozofii w czasach, gdy niewiele kobiet miało dostęp do wyższego wykształcenia. Była pierwszą kobietą, która została asystentką słynnego filozofa Edmunda Husserla, mistrza fenomenologii, ale na uniwersytecie napotkała silny opór i była często niedoceniana tylko dlatego, że była kobietą.
Inną ciekawostką jest fakt, że jeszcze przed konwersją Edyta spędziła pewien czas studiując razem z katoliczkami i głęboko podziwiała sposób, w jaki żyły swoją wiarą. Obserwowała spokój i siłę, jakie emanowały z tych kobiet, co zaszczepiło w jej sercu zalążek otwarcia się na chrześcijaństwo. Edyta nawróciła się po przeczytaniu autobiografii świętej Teresy z Ávili, wydarzenia, które opisała jako prawdziwe spotkanie z prawdą. Było to dla niej tak poruszające, że zamiast zrobić przerwę na odpoczynek, czytała książkę przez całą noc. Gdy ją skończyła, wiedziała, że znalazła to, czego szukała przez lata i wraz ze świtem podjęła decyzję, by zostać katoliczką. Kolejny fascynujący szczegół to fakt, że pomimo sprzeciwu ze strony rodziny, która czuła się zdradzona jej konwersją, Edyta pozostała niezachwiana w wierze. Szczególnie jej matka miała ogromne trudności z zaakceptowaniem tej decyzji, ale Edyta nie przestała szanować swojej rodziny, nigdy nie przestała się za nią modlić i kochać głęboko, pomimo bolesnego oddalenia. Kiedy Edyta wstąpiła do Karmelu i przyjęła imię Teresa Benedykta od Krzyża, podjęła decyzję o ofiarowaniu swojego życia za nawrócenie narodu żydowskiego, swojego własnego ludu, który tak bardzo kochała. Ten akt całkowitego oddania naznaczył jej życie w klasztorze, a później jej uwięzienie i śmierć w Auschwitz, gdzie mimo skrajnego bólu i cierpienia zachowała swoją pogodę ducha i wiarę. Święta Edyta została zamordowana w komorze gazowej w Auschwitz w 1942 roku, mając 52 lata. Ze względu na jej chrześcijański heroizm została beatyfikowana przez papieża Jana Pawła II 1 maja 1997 roku w Kolonii. 11 października 1998 roku została kanonizowana również przez Jana Pawła II, uznana oficjalnie pod imieniem, które wybrała dla życia zakonnego. Święta Teresa Benedykta od Krzyża lub po prostu Święta Teresa od Krzyża. 1 października 1909 roku papież Jan Paweł II ogłosił świętą Teresę Benedyktę od Krzyża, obok świętej Brygidy Szwedzkiej i świętej Katarzyny ze Sieny, współpatronką Europy. Tytuł ten został nadany ze względu na jej istotny wkład chrześcijański, który pozostawiła nie tylko dla Kościoła, ale także dla społeczeństwa europejskiego poprzez swoje myślenie filozoficzne.
Liturgiczne święto świętej Edyty, czyli świętej Teresy od Krzyża, obchodzone jest 9 sierpnia. Modlitwa do świętej Edyty, święta Edyto Stein, kobieto odwagi i niezachwianej wiary, która poszukiwałaś prawdy pośród wątpliwości i odnalazłaś w Chrystusie światło na swojej drodze. Wstawiaj się za nami, abyśmy tak jak Ty mogli odważnie żyć naszą wiarą, nawet w obliczu przeciwności i cierpienia. Pomóż nam być wiernymi prawdzie, znaleźć pokój pośród zmagań i ofiarować nasze życie jako żywe świadectwo miłości Boga. Święta Tereso Benedykto od Krzyża, męczennico miłości i prawdy, módl się za nami, abyśmy również byli znakami nadziei w świecie tak bardzo potrzebującym Bożego światła. Amen. Historia świętej Edyty Stein to niezwykłe świadectwo odwagi, wiary i nieustannego poszukiwania prawdy. Od wybitnej filozofki po świętą i męczennicę, jej życie uczy nas wartości wiary, która przekracza wszelkie bariery i jest w stanie nas podtrzymywać nawet w najciemniejszych momentach. Święta Edyta przypomina nam, że prawdziwa wiara nie oddala nas od wyzwań, lecz wzmacnia, by stawić im czoła z sercem oddanym Bogu. Jeśli poczułeś się zainspirowany tą drogą miłości i poświęcenia, zapisz się na kanał Historie Świętych, aby otrzymywać więcej takich historii, które zbliżają nas do Boga i wielkich świętych. Nie zapomnij zostawić polubienia i udostępnić, aby ta wiadomość mogła dotrzeć do większej liczby serc spragnionych wiary i nadziei. Do refleksji. Jak postrzegasz rolę wiary w podejmowaniu ważnych decyzji w swoim życiu? Czy zdarzyło ci się kiedyś, jak świętej Edycie, znaleźć głębokie odpowiedzi dzięki duchowości? Kliknij teraz na jeden z filmów powyżej, wybrany specjalnie dla Ciebie.